Zastanawiam teraz. No i dobra, Miszu jest u dołu, jego przeciwnik natomiast jest u góry po lewej stronie best of three, czyli do, trzy, do dwóch wygranych. Aktualnie prowadzi Zerg. Patrzę niechcąco tutaj na bok, co się dzieje. Mapa Shakuras Plateau. Fajna mapa na długie ekonomiczne gry, ależ mnie tutaj wszyscy atakują. Nick Miszu był na streamie, nawet jeśli to dwuminutowe opóźnienie jest, więc raczej to nic nie daje. Zero to daje. Przypatrzmy się dalej, proszę Państwa, co nam tutaj gracze wykombinują. Czy będzie szybka ekspansja ze strony Protossa, czy Zerg bardzo szybko zaekspuje? Nie wiemy tego, nic nie wiemy. Naprawdę nic nie wiadomo. Ha, dobra, puściłem właśnie wam reklamę, jak mi się tutaj dwuminutowa... Tak, dwuminutowa różnica mniej więcej. Jasne, zobaczymy. Co i jak, i gdzie i kiedy. Ta, znowu jest na dole, sprawdź kredyt dla firm. Y mam ustawiony dobrze chociaż ekran? Mam dobrze ekran ustawiony. Miszu, no nie, na początku bardzo ładnie próbował tego przeciwnika trzymać, przyharasować, jednak dwa spajny dostawione, bo już ich czwórka nie dał rady się wbić. Mimo że Adrd też trochę na początku coś zepsuł, no ale wyszedł na prowadzenie. I potem ładnie tymi mutalami naprawdę gnębił przeciwnika, parę razy brakowało, żeby pełen mediwak padł z Marinesami. No Miszu zapłacił jednak Frycowi za to, że mu nie wyszło wszystko, za tę ekspansję chyba tak mocno chciał, tą trzecią ekspan-, trzeciego expa chciał postawić bardzo szybko, chyba lepiej było stworzyć trochę armii. Yy, Miszu, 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 jest ekspansja. Wow, co my tutaj mamy? Mamy jedne baraki, mamy drugie baraki, będzie Cheese Festival. Pytanie jest teraz takie, czy będziemy mieli cheddar, czy też inne, wiecie, że zapomniałem, jakie są inne sery. Gdzie tutaj będzie, będzie chciał Miszu zaraz postawić gdzieś tu coś, ale nie może nic postawić, bo go goni. Ta wredna, okropna dronka, już biegną Marinesy, wie doskonale Zerg, co się dzieje, bo zobaczył dwóch, zobaczył Marinesa i zobaczył dwa S C V, jeszcze jedno S C V było potrzebne, żeby tutaj trzy bunkry postawić i zablokować przeciwnika, czy da radę. Dużo dronek jest u dołu, one nie, tu nie chodzi o to, żeby one zbierały minerały, tu chodzi o to, żeby pilnować właśnie tego, co może za chwilę nastąpić i...
To jest ser z dziurami, bo nie wyszedł totalnie. Podziurawione wszystko zostało. Da rada, ale już jest dwóch Marines. No, Marines sobie stali na fajka, sobie panowie poszli. Nie dali rady, no i gdzie będzie? Będzie ten bunkier, będzie bunkier, jest jeden bunkier, czy będzie drugi bunkier? Dwa zerlingi podbiegły. Co z tego, że bunkry zostaną nawet wybudowane? Miszu ma w tym momencie więcej niż przechlapane. Eee, uu, Miszu to bardzo drogo kosztowało. A wiesz, dlaczego drogo kosztowało? Bo wystarczyło, że Zerg pilnował swoją jedną dronką eee, tego bunkra. Jak nie ma pierwszego bunkra postawionego, to nie ma czym się przejmować. Eee, oczywiście jak szybko nie zostanie postawiony. Eee... Command Center, y, trzy baraki będziemy mieli, trzy jedne sobie tutaj ładnie przelecą, więc na razie sam Marinesami będzie chciał Miszu poszaleć, jest królowa, no ciekawe jak on to zagra i ma chyba, jest lekko w plecy, tak też jest, jest leciutko w plecy, ale niedużo, chociaż niedużo, zobaczmy, dwadzieścia dwa do dziewiętnastu, ale są muły, na razie jednak są muły tylko z jednego orbitala, jeszcze drugi nie działa, ta druga ekspansja nie funkcjonuje, mamy Techlab, jest szybciutko Stimpack, jak jest Stimpack, przydałoby się może jakiś spróbować choć tutaj jeden z dwa Reapery, gdyby się udało zrobić, choć tutaj podlecieć od tyłu, poharasować trochę przeciwnika, żeby no zdjąć parę mu tych dronek. W międzyczasie jak Miszu będzie tworzył ekonomię i armię, Marinesy produkuje, będzie się on nie produkuje, bo jest przyblokowany. No, no ale co tutaj robicie panowie? Do pracy, do pracy, do pracy, rodacy, dwóch się gdzieś obija. Ma Zerlingi, próbował podbiec, Marines, twardziel z przodu stał, się niczego nie martwił, niczym się nie martwił. Stimpack jeszcze nie ma, jeszcze trochę to potrwa, zanim Stimpack zostanie wybudowany. Mamy Evolution Chamber, żeby tutaj zrobić wall-ina. Dwa Spine Crawlery będą pilnować, te dwa Spine raczej przyblokują jakikolwiek push Marinesów Misza. I Stimpaka jak nie było, tak nie ma. No same Marinesy, na razie tylko i wyłącznie Marinesy, czternaście Zerlingów. Chyba myślał tutaj Adrd, że przeciwnik go zaatakuje, dlatego tak tymi Zerlingami przyszalał yy, mocno. No dla zabezpie-, po prostu dla bezpieczeństwa, ale tu się nie ma co martwić. Miszu aktualnie nie ma nic, co mogłoby zagrozić yy, mu. No, dzięki. Raz, dwa, trzy. Faktorka, Starport.
I reaktor, więc Starport. Hmm, może zobaczymy w międzyczasie, byłoby fajnie na przykład jakieś Banshee zobaczyć, ale tutaj myślę osobiście, że będzie... Będą medivaki latają, będą latające karetki, zerlingi krążą, drop by się, o, drop by się tutaj bardzo, bardzo mocno przydał, prawda? Dropnąć dwa medivaki za linię wroga, rozwalić trochę dronek, spróbować rozwalić spawning poola albo haczerkę. Nie byłoby to łatwe, no ale zawsze to jest coś. Dojdzie teraz do tej wymiany, czy będą heliony? Dochodzi do wymiany, tak też jest, więc medivaki szybciutko będą latać. Myślę, że na razie wystarczyłby jeden medivac i jeden wiking jak coś, żeby tutaj popolować trochę na overlordy. W międzyczasie, kiedy by to się tutaj atakowało, robiło dropa, wysłać overlorda do rozwalania, wysłać wikinga do rozwalania overlordów. No ale tylko takie moje ględzenie. Zerlingi coś tutaj ubiły, ubiły Marinesa, biedak stał sobie, miał myśli samobójcze, bardzo ładnie rozprzestrzenia creep, teraz Zerg nie bawi się, trochę powinien zboczyć mimo wszystko na lewo w tą jedną stronę, co teraz jest, nie do końca mu się jednak opłaca. Raz, dwa, trzy i są już dwa medivaki. No i co, będzie dropik? Be, musi być dropik, bez dropiku tutaj się nie bawimy. I teraz jest inne bardzo ważne pytanie, czy w którymś momencie Zerg to zauważy? Nie widzi, tu jest błąd Zerga, nie ma postawionego Overlorda tu nigdzie, żeby pilnować, czy mu ktoś mu z tyłu nie wlatuje. Zerlingi podbiegają w jedno miejsce, stoją teraz grzecznie. Stoją grzecznie, no to jakby na coś czekało, ale pamiętajmy, że jest opóźnienie, nie ma mocnych, możliwe, że podejrzewa dropa, też powiem wam szczerze, żebym podejrzewał dropa, jakby się nic nie działo tyle czasu. Już zabrał część swoich zerlingów na dół, biegnie teraz. Oj, co ty mam? O, dziesięć groszy. No i kiedy? Kiedy już leci Overlord, żeby pilnować tego dwa Overlordy, a cały czas i nie widzi tego Adrd, nie widzi, co się dzieje, jest Baneling Nest i teraz zerlingi będą w złej pozycji, czyżby zauważył go? Wycofuje się nagle i biegnie z powrotem, jednak jest dropik, no i co teraz? Ile tych jednostek zostanie zabitych na Stimpaku? Bardzo ładnie się teraz Miszu schował, co będzie chciał zniszczyć? Baneling Nest zostanie zablokowany, nie będzie, pozbył się go, no i teraz zerlingi może atakować bardzo ładnie, Miszu jest ustawiony, ma latające karetki, leczy się, leczy, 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 ale byłoby dobrze się jednak spakować już i wynieść stąd! A jednak nie, jakoś się jeszcze utrzymał. No mocno przybił, ale chyba byłoby lepiej uciekać mimo wszystko, uspakować się, uciec i trzymać gdzieś tego medivaka. Uciekaj, ty nim uciekaj, uciekaj. A w międzyczasie jest kolejny dropik u dołu, więc nie ma co się martwić. Miszu sobie poradzi bez większych problemów, ale nie zniszczy tu nic. Zobaczmy coś innego. Ilość zabitych workerów pięć do trzech. To nie jest duża różnica, to jest teraz fajne takie ganianie się w tej z powrotem, ale pięć do trzech to nie ubił jakoś ekonomicznie mocno przeciwnika. Chociaż ma już przewagę, jeżeli chodzi o ilość harvesterów, szaleje z tym Command Center, zmienia się w orbitala, dużo zerlingów na pewno zginęło. Yy, no dużo zerlingów zginęło.
Jest Planetary Fortress, to będzie naprawdę ciężko zniszczyć. Zerlingi będą miały z tym problem, nie wiem, czy będzie im się to opłacało. Paru, parę marinesów sobie grzecznie stoi, czyżby chciał coś tutaj jeszcze sprawdzić? Co wie Adrd? Dużo nie wie. Czeka z zerlingami, ma Baneling Nest, nie ma jeszcze Baneling Nest, ma plus dwa do ataku tylko w drodze. Tu trzeba zawsze uważać, a my czekamy na jakiegoś dropa ze strony Miszu. Jest Spire, nie widzę żadnych mutalisków. Bane'y czekają w bardzo ciekawym miejscu. Miszu jednak widzi, co tutaj się dzieje. Ty widzisz i nic nie robisz mi. O Jezus Maria. O Boże. Uff, udało się uratować w jakiś sposób. W międzyczasie mieliśmy oczywiście tutaj dropa, tam był na dole Bane'y, uciekać trzeba szybko. Tu jest drop i tu jest drop. Miszu bardzo ładnie dropuje z dwóch stron. Nie robi chyba, zaraz przyjrzymy się, jakie szkody zrobił. czternaście do sześciu, no jakoś to wygląda coraz lepiej. Nie wiem, jak z ilością straconych minerałów. Teraz to Adrd ma ten lekki problem i musi latać jak szalony w tej z powrotem. A w pierwszej grze musiał Miszu biegać swoimi marinesami. No woli Protoss, Terran woli atakować niż stać i czekać, patrzeć, co się dalej stanie. Nie wie nawet tutaj Zerg, że jego przeciwnik grzecznie na niego czeka. W międzyczasie kolejny drop z dwóch stron i u. Tu jednak ten dropik się nie do końca chyba opłacił. No ale tych, ta dwójka na pewno swoje zrobiła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem baraków, do tego dwa siege tanki. Ja wiem, że czasem może się wydawać, że ktoś siedzi na streamie, szczególnie jak jest delay, może ten, ale to jest sprawa jest taka, że czasami to są już czytanie gry. Gracze z tego Top Mastera, z Grandmastera przewidują, co się może dziać i ten drop, to było do przewidzenia, że będzie drop. No i co teraz Miszu robi? Miszu chyba specjalnie pokazał temu Overlordowi, co się dzieje, żeby zmusić przeciwnika, żeby ten ganiał się w tej i z powrotem z nim. Dużo Bane'ów jest, w międzyczasie Miszu wychodzi, atakuje. Gdzie jest Siege Tech? Nie ma Siege Techa jeszcze. Dlaczego on atakuje? To są Bane'y. Split Marinesami i chodu w nogi jak najdalej. Bane'y nie zrobiły wielkich szkód, ładnie się trzyma, wielka szkoda u Bane'y, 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 Bane'y. Ła, Bane'y swoje robią na Stimpaku. Miszu bardzo ładnie splituje Marinesy, ale tych jednostek było za dużo. Jakaż wielka szkoda, że nie było jeszcze tego Siege Techa. Dlaczego on się ruszył? Ale co ważne, ekspansja została zdjęta, rozwalona, to było bardzo ważne. Już Miszu dalej puszuje przeciwnika, jest skan i Siege Tank rozstawiony za późno. Nic prawie nie zrobił, udało się odgonić, ale jednak przeciwnik wrócił. Są już ten... Rozstawiaj tego Siege Tanka szybko, szybko rozstawiaj go, za późno, może zaraz być, nie rozstawia, woli walczyć. To już nie ma sensu, zapakował wszystko, co się dało, to u góry chociaż rozstaw Siege Tanka, rozstawiaj go, masz Siege Techa, nie chcę rozstawić, on nie lubi rozstawiać e, takich rzeczy, już go teraz rozstawił, nie wiem, dlaczego Adrd chce atakować. Łop, teraz będzie ostrzeliwać, ten Siege Tank nie ma prawa się stąd ruszyć.
I cały czas biegną Marinesy, biegną czołgi, to jest bardzo denerwująca i bardzo mocna strategia, ale patrzmy na to. Plus dwa do obrony. Co to oznacza? To oznacza, że nasz Zerg ma przewagę nad naszym Teranem, z tego względu, że to jest trzydzieści pięć do ataku, a Zerg teraz ma trzydzieści siedem i teraz Bane'y biegną, Zerlingi próbują coś zrobić. Co jak już powiedziałem jest ważne, są czołgi mocno, dobrze rozstawione, nie ma żadnych szans, żeby cokolwiek zrobić. Podchodzi teraz Miszu, przede wszystkim pozbywa się creepu, nie chce tutaj walczyć. Uwaga na Bane'y! Ajajaj! Dropsy są turlane bardzo efektywnie. Jeden Marine spróbuje tutaj się utrzymać, ja bym się to jednak wycofał pod te siege tanki, pod siege tanki, pod... I siege tanki to ja już bym składał i ewakuował się nimi jak najszybciej, ale nie, już biegną Marinesy na Simpaku, podbiegają, żeby przegonić Muta, ale zobaczmy to w większym tutaj widoku, jaki jest Materan, nadwyżki tysiąc minerałów. Teraz drony zostały jeszcze złapane, Miszu ładnie wchodzi w przeciwnika jak w nóż w masło. Dronki rzucone do ataku, to chyba jednak będzie wygrana dla Zer, dla Terana.